Witajcie na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Dziś będzie taki odcinek szybki, a dlatego, że e, mówiłem milion razy, że do moich odcinków tematy przysyłają widzowie w zapytaniach i ciągle jakieś tam zapytania dostaję i dostałem od człowieka, nie pamiętam, chyba z Kanady, z Kanady albo z Kanady chyba, że wymarzono miał formatówkę, że kupił w końcu sobie tą formatówkę i nie tnie tak, jakby chciał, że jak przetnie, potem sformatuje, to te elementy nie mają kąta. Jak przyjechał serwis, mu sprawdził wszystko, tnie pod kątem, jak on sam tnie, nie tnie pod kątem. I po prostu jest człowiek tak sfrustrowany, że już chwycił się takiej metody, żeby do mnie napisać, bo mówi, że już nie wie, kto mu może pomóc. I myślę, że wielu ludzi ma ten problem, zwłaszcza teraz, teraz po pandemii, dlatego że przed pandemią e, nie wiem, czy te materiały były lepszej jakości, czy były mniej green, czy mniej zielone, mniej regulacji do tego było implementowanych. Teraz jest taki problem, że trzeba przeważnie ciąć to na dwa razy i nieważne, czy to na pile panelowej, tak jak ja mam na wertykalnej, czy na formatówce. Dlatego, że inaczej będzie źle. Wezmę kamerę w rękę i pokażę Wam, dlaczego będzie źle i mówię, przed pandemią zdarzało to się dość rzadko, na tyle rzadko, że czasami jak to się zdarzyło, to byłem e, zdziwiony, bo robię na początek, jak przyjdzie materiał z danej partii, to po prostu robię próbę, przecinam w połowie <clears throat> formatkę, żeby zobaczyć, jak ten dany materiał z danej partii mi się zachowuje, dlatego że e, nie ukrywam <clears throat> i nikt nie ukrywa, że jak przychodzi towar na paletach, to nikt na hurtowni tego nie przewala i w tej palecie, jak to było zapakowane w fabryce, to potem przeleżało ileś tam w hurtowni i przyszło do wykonawcy, czyli do stolarza, czyli do zakładu takiego jak mój, czy jak tysiące innych na Stanach. Ale Jak się kupuje jednostkowo po kilka sztuk, no to wiadomo, że może się zdarzyć, że każda kolejna formatka inaczej się trochę będzie zachowywać. Przy zakupie paletami, jeżeli każdą pale-, z każdej palety jedną wezmę i zobaczę, jak ona się zachowuje, to potem już wiem, jak do tematu podejść. Także wezmę zaraz kamerę w rękę i pokażę Wam, o co chodzi. Myślę, że dość ważna sprawa. Jak przychodzi do mnie towar na palecie, tak jak tu na dole widzicie, to jeżeli nie muszę, to go nie rozpakowuję. Jest zawinięty w kartony i, i w taśmy. Tu wyżej <clears throat> paleta była, już się właśnie skończyła. Jedna formatka nam została, będę musiał ją przełożyć. E, tu stoi, w zasadzie leży taki w kolorze drewna, to jest takie po prostu na zaś. Natomiast te, co teraz przeciąłem, to rozpakowaliśmy jedną, jedną i drugą i właśnie wziąłem z tego, żeby zobaczyć, jak one się zachowują, i rozpakowujemy w zasadzie przed tym, kiedy zaczynam ciąć, dlatego że nie wiem, żeby one, niby staram się, widać, że jest poszymowane, że one leży, ten materiał równiusieńko i to nie, nie jest, że on jest krzywy, tylko dlatego, że on się patrzy po cięciu, to mi się wydaje, że to jest, nie wiem, no, ma wewnętrzne naprężenia. Możliwe, że to są te zielone, zielone regulacje i oni zmienili jakiś skład tego nasypu i coś tam się właśnie wyrabia. Kiedyś już pokazywałem Wam to i to jest dowód na to, że nieważne jak dobrą macie maszynę, jeżeli materiał jest coś z nim nie tak, jest za bardzo ekologiczny, bo mówię, przed tym to się nie bardzo zdarzało, przed pandemią, teraz nagminnie z każdym, z każdego dostawu płyta przyjdzie i zobaczcie, tu dolega, to dopiero zostało przecięte, także tu jest jakieś trzy milimetry i tu przesunę piłę, ustawię równo, o, byście widzieli, że tu leży jedno na drugim, pewnie jest po prostu ślad po gzymce albo nie wiem, no w każdym bądź razie leży to i Możecie, możecie zobaczyć, że ta duża część jest prosta, ta odcięta mniejsza jest krzywa. Nie wiem, czy to będziecie w stanie zaobserwować. Może przy dużej, przy dużym szczęściu uda się to pokazać, że góra jest. Ale co to nam mówi? To znaczy, że nieważne jaka jest piła, trzeba to ciąć często dwa razy, czyli raz tniemy z naddatkiem i potem to, co nam wykrzywione zostaje, obcinamy jeszcze raz, przynajmniej jedną krawędź, ta, która idzie potem pod obrzeżówkę. Dlatego, że tak mam ustawioną produkcję, że reference point, czyli punkt odniesienia jest od strony frontu, od strony obrzeżówki i potem wszystko, co idzie do ściany, to nawet jak są jakieś tam nierówności, to nie widać tego, do, bo albo i do panele końcowe, albo i do e, listwy wypełniające do ściany, tak zwane scribes. Myślę, że widzieliście, o co chodzi, że jak przetniemy formatkę, to po prostu ten wąższy element robi się, robi się łuk. I wziąłem ten kawałek, kawałek kartonu, żeby wam pokazać, w czym jest problem. Problem jest taki, że o ile, czy to na formatówce, czy na e, jakiejś pile panelowej, jeżeli ob, obcinamy brzeg, tak zwane robimy trim, wiadomo, że fabryczną, fabryczną krawędź trzeba e, obciąć, to nam to się obetnie równo i jest pięknie. Natomiast kolejny element, może tak narysuję, wam pokażę, tak narysuję w, prze, w przerysowaniu, że może tak to zrobię, żeby to było mi łatwiej. <clears throat> O. O. No nie do końca chciałem tak, ale chodzi o to, że to, co wam zostaje, zazwyczaj jest proste, a ten element się wybrzusza. Ale przy cięciu kolejnego nie znaczy, że ten zostanie prosty. Zazwyczaj się dzieje, że on nam się w całości, w zależności od, w, w zależności od szerokości, ale on się nam wykrzywia. Jeżeli tniemy, załóżmy, jednostopowe dwanaście cali, Wszystko na dwanaście cali, to ja tnę najpierw tak, że płyta ma więcej niż czterdzieści osiem, więc rozcinamy na pół. <clears throat> Pokażę wam na tym przykładzie. Rozcinamy to, załóżmy, no, ma być prosto. Jakiś kawałek czegoś, żeby narysować prosto, bo inaczej to cały misterny plan i wylądował. Nie będzie, nie będziecie wiedzieć, o co, o co mi chodzi. A i ja też jeszcze nie umiem czytać w umysłach, także rozet, jak rozetnę to na dwadzieścia, na dwadzieścia cztery z tych czterdziestu ośmiu, to przeważnie po rozcięciu robi mi się taka cipka, że tak powiem kolokwialnie, że robi się po prostu szczelina, opiera się na brzegach i robi się szczelina. Wtedy tą część odwracam, że te dwa krzywe są u góry u mnie i wtedy oba jeszcze raz trymuję, żeby ta krawędź była prosta. I wtedy to jest punkt odniesienia i potem od tej strony w tą i od tej strony w tą tnę. I zazwyczaj to się udaje, że kolejne już te cztery pasy są w miarę prosto, bo wszystkie na, te największe naprężenia, jak rozetnę na, w środku, to one puszczą i się zrobi. A jak tniemy od brzega, tak jak tu pokazałem, to po prostu część naprężeń puści i to nam się wypatrzy. Następnie utniemy i część naprężeń puści, nam się wypatrzy. I to jak utniemy, to często jest tak, że jedna jest wygięta w tą stronę, druga jest wygięta w tą stronę. I potem, jak, jeżeli to jest tak po prostu krzywo, że, że jest jak banan, i potem nieważne, że wam formatówka tnie prosto, tą krzywą częścią do prowadnicy tniecie i, <clears throat> i nieważne, że tu to jest, załóżmy, do prowadnicy i potem tak jest kąt prosty w tą, kąt prosty w tą, potem kąt prosty w tą i kąt prosty w tą. I nie wyjdzie wam za Boga na szafce, że ona się złoży i będzie perfekt, dlatego że po prostu materiał jest pokrzywiony i nieważne jak dobrze obrabiarka tnie, jak dobrze maszyna tnie, to będzie na końcu disaster. Dlatego ja też wyważałem otwarte drzwi i mówiłem, że przecież to wina maszyny i zmieniałem obrabiarki. I pizduj wylądował. To się okazało, że to nie jest wina obrabiarki, ale mówię, to się bardzo rzadko zdarzało na płytach w przeszłości. Teraz jest to nagminnie, dlatego rozpakowujemy palety, które będą szły i wtedy ja będę wiedział, bo nie wszystkie, nieraz zdarzy się i to nie, od, nie to, że jeden producent robi tak, a drugi inaczej. To nie ma znaczenia, to jest po prostu randomowo. Nie wiem, dlaczego tak jest.
E, aczkolwiek mówię, zdarza się, że nic się nie dzieje. No to wtedy nie kombinujemy, tylko tniemy na raz. Ale jeżeli przetniemy formatkę i okazuje się, że się wykrzywia, no to znaczy, że cała paleta jest <clears throat> taka i tniemy po prostu od razu. Ustawiamy na dwa razy i ja wiem, że to więcej czasu, ale nie macie złomu, a tak to po prostu jest garbicz i na końcu składanie szafek to jest masakra. Tu pewnie w kadrze widzicie, to są szuflady. One mają czterdzieści osiem cali, to jest metr trzydzieści szerokości na dziesięć cali głębokości. <laughs> Ludzie mają przepastne, przepastne chałupy, żeby coś takiego, kurde, zmieścić, to masakra. Dobrze, że nie będę tego instalował. Jak to wnieść na trzecie piętro? Podejrzewam, że będą okno wyjmować i liftem jakimś, dlatego że jest tego sporo, parę tych szafek takich, a każda będzie ważyć, nie wiem, no. Ze zmontowaniem frontów i wszystkiego ze dwieście kilo. Dlatego, że trzy czwartowe fronty, boki trzy czwartowe, szafka wysoka. Ok, anyway. Zapomniałem powiedzieć, ja tu mam już wycięte, więc yy, dla, z tego powodu, że te, yy, jak mi się krzywi, dlatego wszystkie paterny staram się robić, żeby ciąć na, na sam pierw w poprzek. Bo to nieważne, czy ja przetnę wzdłuż, czy w poprzek, jak przetnę w ten sposób, to też te naprężenia się zmniejszą. I potem jak to szatkuję w tą stronę, to tu zostaje mi na tyle, żeby to pociąć dwa razy. I tu zostaje mi na tyle, żeby każdy z nich uciąć dwa razy. Także e, czasami, czasami, no niestety muszę przerwać. Przecinam najpierw poprzek i potem szatkuję to, po prostu przekręcam tak i szatkuję w pionie wszystko na e, swojej pile panelowej, dlatego wszystko, co tylko możliwe, to tniemy, staram się ciąć w poprzek, nawet takie, dlatego że mówię, tu zostaje na tyle e, więcej, że jak odetnę tu z naddatkiem, to tniemy to w ten sposób na dwa razy i na tyle zostaje, żeby to po prostu pociąć dwa razy. Także mówię, no piła panelowa wertykalna jest łatwa do takiego, do takiego cięcia, natomiast na zwykłej formatówce, no to ja sobie zdaję sobie sprawę, że nie wychodzi to najłatwiej i dlatego Czasami się nie da wszystkiego ciąć w poprzek, tak jak tu. Dlatego odcinam to i ten element jest cięty na dwa razy. Znaczy dwa razy obcinany, żeby był prosty. E, jeden i drugi, dlatego że tu jest dwadzieścia trzy i pół cala i zostaje tu po prostu na jeden, na drugi cal do formatowania dookoła. Ale nie wszystkie tak się dają zrobić, ale te, co się dają, to tak po prostu robimy. Widzicie tu po kolei, to, to już się zaznaczone zostało wycięte. Tu zostało zapomniane. <laughs> Dobrze, że jest materiał zawsze na zapas, przynajmniej jedna płyta. Także lepiej niech zostanie cała płyta, niż ma zbraknąć jedna dziesiąta kawałka. Mam nadzieję, że wielu osobom pomogłem, dlatego i ulżyłem we frustracji, dlatego że wszystko jest proste, jak już się wie. I jak wiesz, jak dany temat ugryźć, to nie jest takie straszne, tak jak to. Jak wiesz po prostu, to nie jest aż takie tragiczne, ale jak nie wiesz, no to kurczę, klękajcie narody. Jak się podobało, to standardowo dajcie lajka. Zapraszam na drewno kropka p l, aby nabyć tam moje książki. Zapraszam do subskrypcji. Proszę o, oczywiście o udostępnienia, żeby bezduszny algorytm to przesłał bardziej do ludzi. Może są jeszcze na pewno, którzy te, potrzebują tego filmu, czy tam innych poprzednich, także udostępnijcie. Miłego dnia jeszcze raz i niech moc będzie z wami.